Klimatyczny hotel pod Różami w Jeleniej Górze był niemym świadkiem wielu ważnych wydarzeń. Bez wątpienia do najmroczniejszych z nich należy to, które dotknęło czterdziestoletniego urzędnika Bogdana Kozioła. Co takiego stało się w niewielkim pokoju numer szesnaście na początku upalnego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku? Bogdan Kozioł urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku i do końca swoich dni mieszkał z matką w niewielkiej wsi Wolimierz na Dolnym Śląsku. Według jednego ze źródeł był rozwiedziony, ale według innego nigdy nie założył własnej rodziny. Życie w pojedynkę nie powinno dziwić. W kontekście sugestywnej rekonstrukcji magazynu kryminalnego dziewięć dziewięć siedem można się domyślać, że pan Bogdan był homoseksualistą. Choć w tamtych czasach odmienna orientacja często spotykała się z ostracyzmem, mężczyzna był powszechnie lubiany i szanowany. Nie wdawał się w konflikty i zawsze traktował innych uprzejmie, czy to w pracy, czy w życiu prywatnym. Każdego dnia dojeżdżał do oddalonego około dziesięć kilometrów urzędu gminy w Leśnej. Zajmował w nim odpowiedzialne stanowisko kierownika referatu Wydziału Geodezji. Nie był zatem postacią anonimową, ale dobrze znanym i cenionym członkiem lokalnej społeczności. Z racji pełnionej funkcji urzędnik dysponował telefonem komórkowym w sieci Era G S M, a konkretnie modelem Nokia jeden sześć jeden zero. Trzeba pamiętać, że w końcówce lat dziewięćdziesiątych komórki wciąż jeszcze stanowiły rzadkość i dopiero zaczynały się zadomawiać pod strzechami zwykłych obywateli. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Bogdan Kozioł miał trzydzieści dziewięć lat. Ciemnowłosy, choć nieco już łysiejący mężczyzna był wysoki, mierzył sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu i z pewnością nadal mógł się podobać. Okulary korekcyjne tylko podkreślały regularne rysy twarzy. Na ostatnim zachowanym zdjęciu pan Bogdan prezentował modne kiedyś wąsy, ale później zaczął się golić na gładko. Niestety nic nie wiadomo na temat jego ewentualnych związków. Udało się natomiast ustalić, że w sobotę, pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, pojechał do Kościelnika na imprezę u znajomych. Bogdan Kozioł wyszedł z udanego spotkania około dwudziestej drugiej i wsiadł do taksówki, która zawiozła go do pobliskiego Lublina na dworzec P K P.
To, gdzie mężczyzna spędził noc, nadal pozostaje zagadką. Następnego dnia, czyli w niedzielę drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, między godziną szóstą a siódmą był już widziany na stacji P K P w Jeleniej Górze, do której dotarł pociągiem. Urzędnik spotkał tam znajomą, której użyczył na chwilę telefon komórkowy. Nie ma informacji, co Bogdan Kozioł robił przez kolejne kilka godzin. Jelenia Góra pełna jest wspaniałych zabytków, parków i innych atrakcji turystycznych, zatem być może mężczyzna poświęcił swój czas na zwiedzanie. Pewne jest to, że około trzynastej czterdzieści zameldował się w hotelu Pod Różami, do dziś mieszczącym się w okazałej kamienicy przy Placu Piastowskim w uzdrowiskowej dzielnicy Cieplice. Historia obiektu, który za czasów niemieckich nazywał się Rosengarten, jest długa i bardzo ciekawa. Eleganckie wnętrza stworzyły piękną scenerię w nagrodzonym filmie Pożegnania Jerzego Hasa, a od słów „Pamiętasz, była jesień, mały hotel Pod Różami, pokój numer osiem, staruszek portier z uśmiechem dawał klucz. Na schodach niecierpliwie całowałaś pokryjomu moje włosy. Rozpoczynała się uwielbiana niegdyś piosenka Sławy Przybylskiej. Podobno zakochani nadal czasem pytają o możliwość noclegu w rozsławionym pokoju. Bogdan Kozioł nie otrzymał klucza do ósemki. W udziale przypadła mu dwuosobowa, znajdująca się na piętrze szesnastka. Wynajęta kwatera była niestety pozbawiona łazienki. Znajdowała się w nim jedynie niewielka umywalka z lustrem i wieszakiem na ręczniki. Toalety i prysznice, które mieściły się na każdym poziomie budynku, zamykano na klucz udostępniany gościom przez obsługę hotelu. Pan Bogdan nie zamierzał relaksować się w pojedynkę. Zamiast wypocząć w schludnym hotelu, od razu wyszedł na miasto. Do hotelu Pod Różami wrócił po około czterdziestu minutach nie sam, ale w towarzystwie szczupłego chłopaka, który według zeznań recepcjonistki wyglądał jak cherubinek. Ze sporządzonego później rysopisu wynika, że nieznajomy miał dwadzieścia dwadzieścia siedem lat, krótkie blond włosy i oliwkową cerę bez zarostu, ale z młodzieńczymi rumieńcami na policzkach. Mierzył około sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Ze względu na wysoką, prawdziwie wakacyjną temperaturę, chłopak zwracał uwagę ubiorem. Miał na sobie luźną, popielato-szarą bluzę w poziome paski, spod której wystawał żółty kołnierzyk koszuli. Na jego ramieniu wisiała torba z ciemnego materiału.
Obaj mężczyźni o czternastej dwadzieścia udali się na piętro do wynajętego pokoju. Przynieśli ze sobą wódkę i kolę, ale brakowało im szkła. Blondyn zszedł więc na recepcję, żeby pożyczyć szklanki i przy okazji zabrać klucz do łazienki. Co działo się potem, pozostaje w sferze domysłów. Prawdopodobnie Bogdan Kozioł wziął prysznic i do pokoju wrócił w samej bieliźnie. Recepcjonistka zapamiętała, że towarzysz hotelowego gościa opuścił budynek z plamami na rękach i ubraniu. Zachowywał się jednak zupełnie naturalnie. Tragiczne jest to, że nikt od razu nie sprawdził, czy na piętrze nie stało się coś złego. Szybka reakcja być może uratowałaby życie urzędnika z Leśnej. Straszna prawda o zdarzeniu w pokoju numer szesnaście wyszła na jaw dopiero kolejnego dnia, w poniedziałek trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Pokojowa hotelu pod Różami, pani Jadwiga, chciała rano posprzątać lokum pana Bogdana, ale nikt nie zareagował na pukanie do drzwi. Kobieta usłyszała za to lejącą się wodę z kranu, który znajdował się tuż przy framudze. Postanowiła zatem zająć się innymi obowiązkami, a pod szesnastkę wrócić za jakiś czas. Godzinę później pokojowa kolejny raz próbowała dostać się do wnętrza, ale przekręcony zamek w drzwiach cały czas stawiał opór. Na pukanie nadal odpowiadał tylko plusk strumienia, który wpadał do ceramicznej umywalki. Dziwna sytuacja zaniepokoiła kobietę do tego stopnia, że zdecydowała się o niej powiadomić właściciela hotelu. Kiedy oboje z zapasowym kluczem udali się pod feralny pokój i otworzyli drzwi, ich oczom ukazał się przerażający widok. Bogdan Kozioł leżał obok drzwi i szafy z podkurczonymi nogami i rękami, twarzą do podłogi. Miał na sobie tylko majtki, więc na ciele od razu było widać liczne rany. Zszokowany hotelarz natychmiast wezwał policję, która dokonała oględzin ciała i miejsca zbrodni. W toku śledztwa wykazano, że napastnik najpierw uderzył głowę ofiary butelką po wódce, a następnie zadał mężczyźnie ponad trzydzieści ciosów nożem sprężynowym. Zakrwawione ostrze nadal znajdowało się w pokoju. Pomimo tak dużej liczby uderzeń, żadne z nich nie było śmiertelne. Być może gdyby pan Bogdan został w porę odnaleziony, przeżyłby spotkanie z niepozornie wyglądającym chłopakiem. Niestety, pomoc przyszła zbyt późno. Trzydziestodziewięcioletni mieszkaniec Wolimierza wykrwawił się na czerwonej wykładzinie hotelu pod Różami. Ściany pokoju numer szesnaście również wyglądały jak z horroru. Białą farbę w pobliżu futryny i stolika ozdobnego kwiecistym obrusem pokrywały strugi krwi. Nie inaczej prezentowały się lakierowane drzwi, niewielkie lustro nad kranem oraz umywalka, do której tak długi czas spływała woda. Ustalono też, że przed wyjściem i zamknięciem pokoju na klucz nieznajomy blondyn przebrał się w spodnie ofiary, bo jego własne były zbyt poplamione krwią.
Ukradł też telefon komórkowy Nokia oraz paszport pana Bogdana oznaczony serią D D sześć sześć jeden siedem siedem sześć zero. Kilka dni po wydarzeniu, jakie rozegrało się w hotelowym pokoju, w lokalnej prasie ukazał się rysopis i portret pamięciowy podejrzanego chłopaka. Sprawę nagłośniono też w ogólnopolskich programach telewizyjnych, magazynie kryminalnym dziewięć dziewięć siedem oraz telewizyjnym biurze śledczym. Niestety, pomimo upływu lat nie udało się ustalić ani motywu, ani personaliów podejrzanego mężczyzny. Teoria śledczych zakłada, że Bogdan Kozioł poznał swojego oprawcę dopiero po przyjeździe do Jeleniej Góry na dworcu P K P lub już w Cieplicach. Pytanie, co takiego sprawiło, że drobny chłopak zadał obcemu mężczyźnie ponad trzydzieści ciosów nożem? Czy mogła to być gwałtowna reakcja na niespodziewane zaloty urzędnika? A może anielsko wyglądający nieznajomy od początku brał pod uwagę ewentualność dopuszczenia się takich czynów na tle rabunkowym? Oby jeszcze przed przedawnieniem się sprawy znaleziono odpowiedzi na te i wiele innych pytań dotyczących tajemnicy, którą to skrywają ściany tego pięknego, romantycznego hotelu. To wszystko na dziś, moi drodzy. Odcinek powstał przy współpracy z autorką bloga Polskie Niewyjaśnione Zbrodnie i Zaginięcia. I teraz bardzo ważna sprawa, link do jej wpisu zamieszczam w opisie pod filmem. Tam znajdziecie sporo zdjęć związanych ze sprawą. Uprzedzam, niektóre zdjęcia są bardzo mocne, także tylko te osoby, które no, czują się na siłach, niech sobie klikną w link, który przekieruje was na bloga. Pozdrawiam was gorąco i do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale Strefa Mroku.